Związek zawodowy to jest taka instytucja, która chroni najgłupszych, najgorszych pracowników. No bo oczywiście każdy szef chce wyrzucić z pracy, jeżeli chce kogoś wyrzucić, to najgorszego pracownika. Nie? Właśnie po to jest związek zawodowy, żeby go chronił. Dlatego jest to instytucja bardzo szkodliwa dla gospodarki, w ogóle dla samej istoty społeczeństwa. Teraz podam przykład coś odwrotny dokładnie. Taka książka na przykład naszego genialnego pisarza Waldemara Łysiaka, on, zresztą, która jest napisana pod pseudonimem Waldemar Bolthead, ale to ten pseudonim dawno jest złamany, on chyba wydał ją również i pod swoim właściwym nazwiskiem. Ona się nazywa Konkwista, czy jakoś tak podobnie, nie, nie pamiętam, coś na K w każdym razie, która mówi o tak, najemnikach gdzieś tam w Beczuanie, czy, czy gdzieś, gdzieś w Afryce w każdym razie południowej. I w pewnym momencie żołnierze dostali rozkaz, kilku nie, nie wykonało rozkazu. I teraz pytają się o opinię kolegów. Odpowiedź jest jednoznaczna. Był rozkaz? Był. Wykonali? Nie wykonali. Kula w łeb i do piachu. Tam nie ma żadnego związku zawodowego, prawda, który by bronił kolegów. Nie. Jak człowiek nie wykonuje rozkazu, no to niestety do, życie ludzkie od tego zależy i nie można rozkazów nie wykonywać. Czyli to jest ta druga ideologia odwrotna. Tu mamy do czynienia z związkiem zawodowym, a tu mamy ideologię normalną, ideologię organizacji, która coś robi, walczy o coś, prawda? Ma być jak najlepsze. I teraz oto czytam, że w Afganistanie czy w Iraku, już nawet nie pamiętam, yy, konwój polski jechał, pod jednym z pojazdów wybuchła mina. Yy, Ludzi tam kilku raniło, jeden człowiek zresztą yy, starszy szeregowiec też zginął. No i teraz szef jadącego następnego samochodu daje rozkaz trzem sanitariuszom, że mają wyjść z samochodu, wziąć rannych, no i przynieść również ciało poległego. I oni odmówili wykonania rozkazu. I teraz pomyślcie Państwo, czy chcielibyście gdziekolwiek walczyć, wiedząc, że w razie czego jak będzie zostanie ranni, to sanitariusz po was, po was, a nie wyjdzie. I teraz ja słucham zeznań świadka w sądzie, który mówi, że no nic się właściwie nie stało, koledzy z bazy nie mają do nich pretensji. To są samobójcy. Oni normalnie działają według ideologii związku zawodowego, prawda? Chronić się wzajemnie, rąsia rąsie myje, prawda? No tylko to już ich życie od tego zależy. Ludzie są tak przeniknięci tą ideologią związku zawodowego, że zatracili instynkt samozachowawczy. Teraz pomyślcie Państwo, ileśmy czytali w różnych bitwach, w Powstaniu Warszawskim, jak dzielne kilkunastoletnie dziewczyny sanitariuszki wyciągały tych rannych spod ognia. I co one mogły? A tu dorosły facet nie pójdzie, bo się boi.
To jest, proszę Państwa, coś niesłychanego. Ja wiem, że yy, Związek Zawodowy Żołnierzy Duńskich wydał dyrektywę, że na wypadek wojny pierwszym obowiązkiem żołnierza jest wiesić białą flagę. Ja, ja to rozumiem, to znaczy na zachodzie Europy to jest zgniły, zgniły kraj, nie ma co w ogóle o, o nich mówić. Ja wiem, że w Srebrenicy oddziały wojsk Królestwa Holandii, jak przyszli, powiedzieli: uciekajcie, bo, bo, bo was ostrzelamy, to zostawili, pozwolili mordować i gwałcić tym, tym Serbom, którzy tam potem okrutnie się rozprawili z, z Bośniakami, których oni mieli, ci Holendrzy mieli pilnować. Ja rozumiem, ale w Polsce jeszcze do tej pory było jakoś inaczej. A tu widzę, że ludzie uważają, że to nie jest w ogóle obowiązkiem, tylko pamiętajmy o jeszcze jednej rzeczy. Te sanitariuszki pracowały za darmo. One pracowały dla sławy, dla ojczyzny. A to są ludzie opłacani. Oni pojechali do Iraku, bo im dano duże pieniądze. Bardzo duże jak na żołd wojskowy, bardzo duże. I teraz co? Oni nie wykonują obowiązku, który, którego się podjęli. No i co z takimi ludźmi robić? I tak jeszcze jedna uwaga. Jak się daje za duże pieniądze, to wtedy idą nie ci, którzy lubią robić tę robotę, tylko ci, którzy lubią duże pieniądze. Dlatego dawanie zbyt dużych pieniędzy jest, mija się z celem. Tam stały kolejki, żeby jechać do Iraku. To znaczy, że pieniędzy dawano za dużo. Powinni dawać tyle, żeby było tylu chętnych, ile jest, że tak powiem, potrzebna obsada. Takie kilka uwag związanych z tym bardzo smutnym dla mnie wydarzeniem.